Fizycy mają do dyspozycji wspaniałe narzędzia, które pozwalają poznać głębiny wszechświata, ale także budowę atomów, no takie podstawy materii. Ale równocześnie z tych badań wynikają potem następne rzeczy. Akurat tak się składa, że centrum takich super nowoczesnych technologii i badań fizycznych jest właściwie w Krakowie. No, mamy Instytut Fizyki Jądrowej Polskiej Akademii Nauk i mamy Uniwersytet Jagielloński, gdzie mieści się Narodowe Centrum Promieniowania Synchrotronowego SOLARIS. No, brzmi to bardzo mądrze, nie każdy wie, czym jest promieniowanie synchrotronowe, ale dlatego właśnie poprosiłem o rozmowę pana profesora Marcina Sikorę, zastępcę dyrektora tego laboratorium do spraw naukowych. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie profesorze, to w takim razie co to jest w ogóle promieniowanie synchrotronowe i do czego służy ten synchrotron, który widzimy za panem? To znaczy my widzimy taki zestaw różnych, ja wiem, tak jak wyglądają jak budki na targach, takie nieduże pomieszczenia. No to co to w ogóle jest? Co my widzimy?
No, widzimy takie największe chyba tak zwane współdzielone laboratorium naukowe w Polsce, jak i w regionie. Największa część, którą widzimy z takimi żółtymi jakby tam elementami, to jest tunel akceleratora, akceleratora kołowego, który nazywamy synchrotronem, dlatego że w nim synchronizujemy prędkość elektronów rozpędzanych prawie do prędkości światła z wartością pola magnetycznego, które je zakrzywia, żeby mogły krążyć, a nie poruszać się torem prostoliniowym. I co się okazuje? I to jest coś, co fizycy dali, ale nie tylko fizycy wykorzystują. To jest taka fabryka badań naukowych w zasadzie dla wszystkich nauk przyrodniczych, ale również dla badaczy dziedzictwa kulturowego, również dla badaczy z zakresu ochrony środowiska. To, co synchrotron produkuje, produkuje bardzo intensywne światło o bardzo różnym kolorze.
Może warto by zacząć od tego, że cząstka naładowana, jeżeli jest przyspieszana w jakikolwiek sposób, promieniuje. No a te cząstki przyspieszane, czyli to, co tutaj biegnie właśnie w tej rurze tego akceleratora, no jest przyspieszane w tym sensie, że ono zmienia kierunek, czyli właśnie no mniej więcej to jest po takim kole, no nie jest to idealne koło, ale powiedzmy.
Tak. Dwunastościan to jest u nas w naszym przypadku.
No dobrze, no dwunastościan. I na każdym takim zakręcie powstaje promieniowanie. Dodatkowo jeszcze fizycy to są straszni ludzie zupełnie, bo proszę sobie wyobrazić, że nie tylko, że to jest właśnie na zakręcie Jest to promieniowanie, ale dodatkowo jeszcze wstawia się coś takiego, co się bardzo brzydko nazywa undulator, ale powoduje, że te naładowane cząstki, to one jeszcze muszą wykonać coś takiego, czyli przyspieszają i zwalniają. No i wtedy właśnie tego promieniowania jest bardzo dużo. Co więcej, to jest tak sprytnie zrobione, żeby to promieniowanie było takie jednorodne w jednym kierunku, co więcej, żeby ono miało podobną energię, czy taką samą energię. W związku z tym, no jest to taki, ja bym powiedział, rodzaj prawie lasera, bo to też jest jednorodne promieniowanie, synchroniczne, czyli no mniej więcej tak to wygląda. Czy bardzo nakłamałem?
Nie, bardzo ładnie pan redaktor to opowiedział. To praktycznie jest dokładnie to samo. Jedynie może z tymi undulującymi cząstkami, one tam niekoniecznie przyspieszają, tylko zmieniają, zakręcają prawo, lewo, prawo, lewo.
No dobrze, no ale jak właśnie zakręcają, czyli przyspieszają, no.
No tak, oczywiście jest to przyspieszenie dośrodkowe i właśnie na każdym zakręcie jeszcze emitują promieniowanie. I to promieniowanie jest trochę światłem, bo zarówno jest światło widzialne, które nasze oczy potrafią rozpoznać, no bo takie mamy detektory, ale jest też emitowane światło w podczerwieni, czyli coś, co odczuwamy jako ciepło, coś, co widzimy w noktowizorach, co jest świetne do badania cząstek chemicznych, różnego rodzaju materiałów, które są na powierzchni, w badaniach daktyloskopowych albo właśnie w takich kryminologii, ale również w badaniu tkanek chorych wykorzystujemy, jak i bardzo dużo promieniowania rentgena.
Ale dodatkowo, i co jest najciekawsze, jest to promieniowanie nadfioletowe, a zwłaszcza promieniowanie, które ja bym nazwał rentgenowskim. No i chyba to mniej więcej, tylko to jest troszeczkę inny zakres niż ten rentgen, który jest używany przez lekarzy.
Ten też możemy osiągnąć, ale raczej używamy takie troszeczkę, że tak powiem, mniej penetrujące promieniowanie, bo bardzo często fizycy, jak i chemicy są zainteresowani tym, co się dzieje na powierzchni materiału i tam takie promieniowanie o dłuższej długości fali, mniej przenikliwe jest lepsze.
A też może być.
I tutaj w tym zakresie promieniowania Solaris jest jednym z najlepszych źródeł na świecie, bo trafimy wytworzyć bardzo dużo cząstek takiego światła, fotonów na powierzchnię, na którą one padają. No i wykorzystujemy to do obserwacji tego, co na takiej powierzchni się dzieje, na przykład w katalizatorach, czyli tam, gdzie potrzebujemy jakąś reakcję chemiczną wytworzyć w sposób kontrolowany, chcemy ją zrozumieć, coś, co na przykład do wytwarzania wodoru przez rozszczepianie wody można wykorzystać jako magazyn energii taki czysty. Potrzebujemy odpowiednie substancje, które potrafią to zrobić, żeby te substancje lepiej poznać, znaleźć te, które są najlepsze. Właśnie tego typu eksperymenty możemy w tej hali za nami wykonywać.
Pan powiedział coś, co mnie bardzo zainteresowało, mianowicie, że te badania mogą służyć do ochrony dziedzictwa narodowego. Co to znaczy?
No, na przykład mieliśmy takie badania, gdzie można badać obrazy, ewentualnie inne artefakty, na przykład jakieś drewniane meble, rzeźby. Można patrząc, jakimi farbami są pokryte albo jakimi materiałami były zabezpieczane, znając skład chemiczny tego, co stosowano w różnych epokach, my jesteśmy w stanie sprawdzić, jaki jest skład chemiczny. Czyli na przykład farby o różnych kolorach, w zależności od tego, skąd pochodziły, z jakiego regionu, bo odpowiednie stosowano barwniki, jesteśmy w stanie odkryć, czy dana farba pochodziła z odpowiedniego wieku, bo już znano tego typu barwnik, i z jakiego rejonu świata. Na przykład ciekawe badania u nas odbywają się nad pigmentami do tatuaży w czasach starodawnych. W Egipcie, Inkowie, oni również się tatuowali. Mamy takie mumie, znaczy nie my, badacze do nas przyjeżdżający, przyjeżdżają z takimi fragmentami mumii i są w stanie sprawdzić, czy w tego typu pigmentach na przykład były metale ciężkie, które mogły być później zabójcze dla ludzi, którzy się tatuowali, czy tylko tlenek żelaza, który powiedzmy nadal nie jest idealnie bezpieczny, ale już jest bardziej tolerowany przez nasz organizm i okazuje się, że w Peru te tatuaże było o wiele bezpieczniejsze niż te, które były robione w Egipcie.
No to fantastyczne badania. Ja sądzę, że wie pan, no sam bym chętnie poczytał, czy dowiedział się, co takiego tam państwo robią. Ale właśnie co takiego. Jakiego rodzaju jeszcze inne badania państwo prowadzą, ale przede wszystkim dla kogo? No, czy to ma jakieś praktyczne znaczenie? Czy ktoś z tego praktycznie korzysta? No poza badaczami, którzy dowiadują się czegoś nowego, ale no nigdzie tego nie sprzedadzą.
To tak z praktycznym wykorzystaniem takim jeden do jednego, że coś zbadaliśmy, od razu z tego robimy produkt albo jakąś, nie wiem, nową metodę, którą można wykorzystać w społeczeństwie, to nie jest do końca tak. Natomiast bardzo często synchrotron jest takim miejscem, gdzie można zrobić najbardziej wyrafinowane badania. Czyli jeżeli coś badać w swoim laboratorium nie jest stuprocentowo pewny wyników, u nas może potwierdzić to dużo bardziej wyrafinowaną metodą w sposób otwarty. My każdego zapraszamy do nas, jeżeli ma ciekawy pomysł, składa proposal, jest przyjmowany. Ale podam kilka takich przykładów, bo nie tylko badania pomagają. Na przykład gdy to laboratorium było budowane w Polsce, no to niestety w Polsce w ogóle nie było takiego przemysłu poza jedną firmą, która potrafiła tego typu aparaturę wytwarzać. Nie wiem, czy mogę nazwy firm mówić tu w programie.
No może pan oczywiście.
No jest firma Prevac, która działa na Śląsku, która wytwarza taką aparaturę próżniową. Bardzo wiele nam pomogła w konstrukcji synchrotronu, wiele urządzeń dostarczyła, ale też dzięki tutaj sugestiom badaczy, którzy działali, ulepszyła wiele swoich produktów. Wręcz jeden z manipulatorów, który tutaj był rozwijany dla Solarisa, teraz jest częścią ich produktów. Sprzedają to do wielu innych tego typu laboratoriów na świecie. No to jest jeden tego typu, że tak powiem, rodzaj wpływu na nauki inżynieryjne, na przemysł bezpośrednio.
Inne, jakie często robimy badania, które znajdują zastosowanie, to najwięcej chyba przemysł kosmetologiczny w Polsce. Mamy mocne firmy, jak na przykład firma Inglot, która korzysta dość mocno z synchrotronu, bada zarówno zawartość metali ciężkich, czy one w ogóle występują, na szczęście praktycznie ich nie ma.
Ale nie powiedział pan, w czym to jest badane? Ta firma co produkuje?
No, firma Inglot produkuje kosmetyki, na przykład tusze do rzęs, lakiery i tego typu materiały.
No właśnie.
I na przykład w tuszach do rzęs często jest problem, że chcielibyśmy, żeby to był taki super drobny proszek. Okazało się, że firma miała taki problem, że po jakimś czasie ten proszek robił się coraz większe ziarenka, czyli krystalizował. Nie potrafili tego zrozumieć, co się dzieje. Zwrócili się do Solarisa. Tutaj badacze zrobili troszkę analizy chemicznej, zastanowili się, jakie jeszcze inne metody, nie tylko u nas, ale w innych laboratoriach naukowych w Polsce można zastosować, żeby lepiej zrozumieć ten proces. Udało im się odkryć, co jest tym pierwiastkiem, który jakby indukuje tą krystalizację. Udało się go wyeliminować. Produkt wrócił na rynek.
A jakie najdziwniejsze były badania, które Państwo prowadzili w Solarisie, czyli w Laboratorium Promieniowania Synchrotronowego?
Ale takie z zastosowaniem dla ludzi, tak?
No takiego, żebyśmy coś zrozumieli.
No, mnie osobiście, bo każdy będzie miał swoją opinię, ale mnie osobiście bardzo podobały się badania, które wykonuje firma ze Słowenii akurat.
Tak.
Przyjeżdżają badacze z całego regionu, ale badają, w jaki sposób najlepiej można zabezpieczyć drewno budowlane. Czyli stosując odpowiedni lakier, czy ewentualnie bejcę, jak dobrze ona wnika w słoje, zwłaszcza starego drewna, które jest już takie bardzo rozwarstwione.
O!
W Solarisie można zrobić prześwietlenie takiego drewna, tak jak idziemy do szpitala prześwietlić siebie, zobaczyć nasze kości, to tu potrafimy się prześwietlić, ale zobaczyć też, jak głęboko te związki chemiczne penetrują w taką próbeczkę drewna. I nie tylko jak głęboko penetrują, jak to się utrzymuje, czy ich skład chemiczny się zmienia, czy się nie zmienia. Czyli też jesteśmy w stanie oszacować, czy jak one się będą zachowywały w trakcie starzenia. No to są bardzo ciekawe badania. Inne jeszcze, bardzo analogiczne. Przyjeżdżają badacze akurat z Warszawy, którzy badają, w jaki sposób ziemia nawożona niezbyt równomiernie może wpływać na to, jak rosną rośliny. Akurat oni badają tytoń i są w stanie prześwietlać, jak cynk, czyli podstawowy element odżywczy dla roślin, jest wchłaniany przez korzenie, w zależności od tego, czy rośnie w ziemi, w której ten cynk jest równomiernie rozmieszczony, czy na przykład w takich grudkach trochę jak nawozimy i ten nawóz nie jest dobrze rozprowadzony. Okazuje się, że rośliny mają pewne takie adaptacyjne mechanizmy, że potrafią to przetransportować, ale to dużo zależy od warunków zewnętrznych. Także no, to są ciekawe badania, które nam pomogą W żywności, w produkcji żywności, ale też trochę jakby już kolejny pomysł na kontynuację tych badań jest, jak to zrobić, żeby może tak czyściej tą żywność hodować. I to są ciekawe badania. Można zobaczyć, jak dane pierwiastki w roślinie się rozkładają, jak się przemieszczają w czasie. To są super badania.
Badania badaniami, ale z drugiej strony dobrze, jeżeli ta wiedza w jakiś sposób dociera do ludzi, czyli po prostu jest upowszechniona. Ale na ten temat właśnie w laboratorium Solaris najlepiej potrafi opowiedzieć pani kierownik zespołu komunikacji, pani Agnieszka Cudek. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
W jaki sposób pani z tą wiedzą, pani, państwo, cały zespół z tą wiedzą trafia właśnie do społeczeństwa? No bo ludzie chętnie by się dowiedzieli, co tam się dzieje.
Tak, faktycznie należy zacząć od tego, że na Centrum Solaris ciąży bardzo duża odpowiedzialność. I to jest odpowiedzialność przed społeczeństwem, odpowiedzialność polegająca na tym, żeby upowszechniać tę wiedzę zarówno dotyczącą tego, w jaki sposób synchrotron działa, ale również wiedzę dotyczącą tego, po co tego typu duże infrastruktury badawcze działają i z jakiego powodu taka infrastruktura powstała w Polsce. I biorąc pod uwagę to, że Narodowe Centrum Solaris jest jedyną taką infrastrukturą działającą nie tylko w Polsce, ale w tej części Europy, to też właśnie na naszych barkach ciąży ta ogromna odpowiedzialność upowszechniania wiedzy, upowszechniania nauki, komunikowania, opowiadania o tym, co się u nas dzieje, ale w taki sposób, żeby nie tylko zrozumieli to naukowcy, którzy przyjeżdżają robić badania na nasze linie, ale żeby zrozumieli to zupełnie ludzie tacy jak my, takie osoby jak ja, czy takie osoby jak pan, panie redaktorze. Należy również pamiętać o tym, że chcemy, żeby w przyszłości takie infrastruktury jak ta, która znajduje się za moimi plecami, były współtworzone przez osoby, które w tym momencie są w liceach, w technikach, może nawet w szkołach podstawowych.
Czy odwiedzają państwa ci uczniowie, czy oni mogą się czegoś dowiedzieć, nauczyć dzięki takiej wizycie w Solarisie?
Tak, niezmiernie cieszymy się, że od kilku lat pomalutku uchylamy coraz szerzej drzwi do synchrotronu dla młodych osób, dla tych umysłów, które za chwilę właśnie mają szansę współtworzyć takie infrastruktury jak nasza.
Ale co ich najbardziej interesuje?
Przyjście i zobaczenie tej infrastruktury, wejście w bezpośrednią interakcję z tym miejscem, z tą infrastrukturą, z synchrotronem, który znajduje się za moimi plecami.
No dobrze, to rozumiem, tak.
To jest dla nich najciekawsze. Panie redaktorze, jak wycieczki ze szkół podstawowych czy z liceów przychodzą do nas, my otwieramy im drzwi na halę eksperymentalną i widzimy w oczach młodzieży takie szczere, powiem, wow.
Jak oni wchodzą na naszą halę eksperymentalną i widać, że biorą głęboki wdech. Widzą akcelerator cząstek, który właściwie w Polsce nie jest możliwy do obserwacji w takiej interakcji bezpośredniej. To jest kluczem i to nas odróżnia od centrów nauki takich jak krakowski Cogiteon czy warszawskie Centrum Nauki Kopernika. U nas młodzież, którą do siebie zapraszamy, może wejść w bezpośrednią interakcję zarówno z synchrotronem, jak z naukowcami, którzy robią u nas swoje badania.
No, biorąc pod uwagę, że Centrum Nauki Kopernik ani inne te centra nauki no, nie prowadzą właściwie w większości badań, ani nie mają aparatury takiej prawdziwie naukowej, to są raczej rzeczy do prezentacji, no to ja się nie dziwię, że ci uczniowie, a pewnie nawet studenci, po prostu rzeczywiście rozdziawiają usta, no bo to jest jednak dosyć spore urządzenie. No, widzimy tam za panią tą sporą halę.
Mamy kilka programów dla uczniów, dla młodzieży. Przede wszystkim adresujemy te programy dla młodzieży w wieku od 12 lat w górę. Takie nasze widełki uniwersalne to między 12 a 19 rokiem życia i to są te osoby, które przede wszystkim do nas zapraszamy. W pierwszej kolejności na zwiedzanie, na obejście naszej hali eksperymentalnej, w kolejnej części na spotkanie z jednym z naszych naukowców i dowiedzenie się w takiej bezpośredniej interakcji, jak to jest być naukowcem, który pracuje w takim centrum. A kolejną aktywnością, którą proponujemy, są warsztaty z użyciem gry planszowej, którą zaprojektowaliśmy wspólnie z zespołem naukowym centrum.
Bardzo dziękuję, to jest fantastyczna sprawa. Dobrze, że naukowcy dzielą się swoją wiedzą, dobrze, że no właśnie podtrzymują to zainteresowanie nauką. Po pierwsze, dzięki temu mogą mieć Państwo w przyszłości studentów, pracowników, no a my będziemy mieli lepiej wykształconych ludzi.
Ja, panie redaktorze, chcę jeszcze podkreślić pewien fakt, który każdorazowo powtarzam, jak witam nasze wycieczki, że tego typu centra badawcze nie wyłącznie na naukowcach stoją. Młodzież, która do nas przychodzi, właściwie celem, w ramach którego młodzież do nas przychodzi, ma być również postrzeganie tego typu centrów jako miejsc o wysokich specjalizacjach. Innymi słowy, jeśli przyjdzie do nas osoba 17, 18 czy 19-letnia, która za chwilę wchodzi w obszar swojej ścieżki rozwoju kariery, nie musi patrzeć na synchrotron z perspektywy zostania naukowcem. Mamy pełen zakres inżynierów, techników, specjalistów właśnie wysokich specjalizacji, których również tutaj chcemy zainspirować, właściwie młodzież chcemy zainspirować do tego, żeby postrzegali swoją ścieżkę kariery zawodowej w wysokich specjalizacjach. To również umożliwia przyjście do nas, zobaczenie tego miejsca, wejście w interakcję z naukowcem, rozegranie z nami tej gry planszowej, wzięcie udziału w warsztatach, wzięcie udziału w oprowadzaniu. Właściwie to jest to, co my robimy ku temu, żeby upowszechniać naukę prowadzoną w centrum.
No i jeszcze jedna sprawa, no w końcu takie centrum, tak jak zresztą inne ośrodki naukowe, jest finansowane z naszych podatków, czyli mówiąc szczerze, z pieniędzy, które wychodzą z naszego portfela. No to tym bardziej dobrze jest, jeśli ludzie dowiadują się, no właściwie, co się dzieje z tymi pieniędzmi i czemu one służą.
Oczywiście, pewnie, że tak. Dostajemy bardzo dużo ciekawych pytań od młodzieży, na przykład ile prądu zużywa synchrotron dziennie. To są zawsze bardzo ciekawe pytania, jakie rachunki za prąd płacimy, ale niezmiennie odpowiedzią jest to, żeby nie tylko mówić młodzieży o tym, ile to kosztuje, ale na co się te koszty przekładają, czyli jakie są wymierne efekty badań prowadzonych w tego typu centrach. Chcemy, żeby młodzież wychodząc od nas, po tym jak dołączy do naszych programów popularyzatorskich, żeby wiedzieli nie tylko w jaki sposób działa urządzenie zwane synchrotronem, ale przede wszystkim po co, w jaki sposób oni każdego dnia korzystają z wyników badań robionych tutaj.
Znakomicie, czyli po prostu wydajemy pieniądze z naszego portfela i te pieniądze potem do nas wracają. Bardzo serdecznie dziękuję Pani za tę piękną opowieść. Mam nadzieję, że będziemy mogli się spotkać w samym synchrotronie, a naukowcom życzę samych sukcesów w badaniach.
Bardzo dziękuję, panie redaktorze, i zapraszam wszystkich chętnych do nas, żeby przyszli i zobaczyli synchrotron.
Bardzo jeszcze raz dziękuję, a moich widzów i słuchaczy zapraszam na kolejne spotkania z ciekawymi ludźmi.